Witajcie w T-Rex Breakout. Jest to gra stworzona na podstawie filmu Park Jurajski, przedstawiająca, myślę, jedną z najbardziej przerażających scen filmowych, czyli ucieczka T-Rexa, albo nasza ucieczka. Zwał jak zwał. Na pewno będziemy próbowali przeżyć w tych jurajskich warunkach, zresztą sami zaraz zobaczycie. No to co, zaczynamy chyba, nie? Siemano, siemano w Jurajskim Parku. Liny już chyba poszły, bo słyszałem. Już jest! Zajebiście go zrobili. Już mi się podoba. Dźwięk też spoko. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić? Okej. Mogę już przejść na drugą stronę. Do tyłu mogę iść? Nie. Dobra. Zostaw mnie, zostaw mnie. Porwał mnie! No. To jest pograne. I jeszcze raz. Znowu liny poszły. Jakie w ogóle refleksje świetlne. Teraz zauważyłem. Ja nawet nie wiem, gdzie mam uciekać. No świetny jesteś, świetny. Tylko daj mi uciec. Nie wiem, czy do drugiego samochodu. No, gigantyczny jest. Dobra, przejdę tutaj. Skoro do tyłu nie mogę, to może się schowam gdzieś z tyłu. W sumie T-Rexy chyba, z tego co pamiętam, one na ruch reagowały. Raczej nie powinny mnie rozwalić. Dobra, nie ma mnie. Jak się przygląda. Dobra. Odpuścił mi. No, refleksje świetlne spoko. Dobra, idziemy do lasu. Co jest? Aaaa! No. Wydarłem się, sorry, ale trzeba podejść do tego z innej perspektywy. Teraz gdzie ja mogę... Dobra, idę od razu. Nie ma mnie. Siema. Da się w ogóle wejść do drugiego samochodu? Nie da się. Zostaw mnie, zostaw mnie.
No nie, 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 nie. Pod nogami mu przejdę. Zmisował mnie! Już nie! <laughs> Połknął mnie od nóg. Jeszcze raz. Co to jest? Teraz dopiero zauważyłem. Podenerwuję go. Stąd mnie w ogóle widać? Nie. A jak wyjdę tak? Powinien na... Nie robi mi nic. Aha, czyli teraz mogę sobie tak po prostu chodzić, bo udaję, że... Znaczy no... Myślisz, że jestem przedmiotem? Dobra, teraz się nie ruszam. Nie ma szans. Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie mogę kliknąć nic. Aaaa! Sorry. Ej, to jest coś zbugowane, ja nie mogę nic zrobić. Dobra, jeszcze raz. Teraz od razu tam biegnę. Coś się zacięło. Coś się zacięło, coś się zacięło. Ta animacja jest mega spoko. Trochę się już z tobą, kolego, oswoiłem, nie jesteśmy już taki straszny. Nie wąchaj mnie. Idź sobie stąd. Nie karmić. I nie flashować. Jak będę szedł powoli, zauważy mnie? Chyba tak. Aż mu się noga zawiesiła.
Jak poruszę nogą, to się przybliża. Jeszcze trochę do samochodu mam. Trzymaj odstęp, trzymaj. Maseczkę mogłeś ubrać. Jakiś błąd gry. Olał mnie teraz. A patrzcie na to. Będę mu chodził. To jest dopiero bóg gry. Pod nogami nie jesteś mi straszny. Zgubiłem twoje nogi. Dobra, ale znalazłem twoje szczęki. Myślę, że to by było na tyle. A spróbujemy jeszcze rozwalić tą szybę. Zresztą tak było na filmie. Trochę atencji. Nie mam latarki, to ci nie poświecę. Nie rzucę ci flary. Olał mnie. Po prostu mnie olał. Rozwalisz mi tą szybę, czy nie? No pokaż mi te twoje piękne oczyska. No i jeszcze raz. Ruszy samochodem. Teraz mogę otworzyć szybę i ci coś wbić w oko. Fuj.
Ani owcy, a nie, bo już chyba ją zjadł. Dobra, ale chyba rozwala. Nie mogę uciec. Nie mogę zmienić nawet miejsca. No, dobra. Chyba już wszystko znaleźliśmy w tej grze. Każdy błąd. Dobra, koniec na dzisiaj tej jurajskiej przygody. Jak ktoś będzie zainteresowany, link do gry zostawiam w opisie pod filmem. Łapka w górę, no i z mojej strony wszystko. Trzymajcie się, cześć.